Siemanko wszystkim, z tej strony Hrynio. Dzisiaj pójdziemy na Draki. Są to potworki 187, 190. Jest tam elita 192 chyba. No i pokażę wam drogę na nich. Jak widzicie, znajdujemy się w Thuzal. Następnie pójdziemy na mapkę dalej, rozlewisko Kai. No tutaj będzie ten najszybciej. Dobra, to poekspimy trochę, pokażę wam mniej więcej, jak te mapki wyglądają, bo są też kręte drogi, da się zgubić, bo to nie jest tylko jedna mapka, są tam też... No jest tam wiele mapek. Dobra, znajdujemy się w rozlewisko Kai. To widzicie straż Thuzal. Pilnują tutaj, żeby te draki się tutaj nie dostały i te driady, co tu są. O, tutaj widzicie driada Aigeria. To parę strzałów nie ma i dobra. Jak widzicie, Hilos tancerz i nie ma już profesji mag, tylko jest tropiciel. No, razem z zastępcą wpadliśmy na pomysł, żeby zmienić profesję, bo mag był beznadziejny. No jak widzicie, pozostaliśmy na tropicielu. I to wam powiem, że 100% lepiej się gra. Jest do expa lepszy do PvP i w ogóle. Dobra, ale nie o ten temat. No jak widzicie, tutaj ubiłem przed chwilą jednego draka. To jest ten właśnie zwykły drak północnego wiatru. Tu mamy drak białych nocy. Jest to mag. Tutaj zobaczycie, od czego on bije w ogóle, od ognia. Nie mam na ogień dużo odporności, więc no właśnie. Obrażenia też przyjmuję niemałe, ale szans nie mają ze mną. Dobra. Mapka wygląda tak o, jak tu widzicie. I potem mamy mapkę Szczerba Samobójców na prawo. Tam jest mapka też ciężka, można się zgubić nawet w niej. Jak zalogowałem się dzisiaj na postać właśnie, bo tam współgrał, to też nie mogłem wyjść właśnie z mapki. Musiałem kombinować, jak właśnie z niej wyjść, bo naprawdę da się zgubić. O, tu widzicie itemki po 150 warte na wojownika. Tu są zbroje na paladyna, no nawet Unii lotłem ostatnią jednoręczną broń na 183 level od ognia na paladyna. Ale to niestety wszystko do tuni idzie, bo nikt tego nie chce kupić. Taki przeciętny paladyn, może nie przeciętny, ale o Jezu, doświadczony paladyn. Na tym levelu to chodzi od zimna, bo to z ogniem nie ma sensu.
Dobra, gdzie lemingi, jakieś wydry znajdują się. Ogólnie mapka polega na tym, że jakby to było... Jezu, to był... Właśnie na fabule tego questa jak robiłem z tymi z CPL do Thuzal. Tam o ile pamiętam, to tam było właśnie, że rok... Nie pamiętam, żeby was nie skłamać, to jakoś tam było VI wiek naszej ery właśnie. I właśnie to polega... Ta mapka polega właśnie na... O Jezu. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale to właśnie polega na tym, że jest to przedstawienie świata, jaki był kiedyś właśnie. Te draki były właśnie, nie było tak to, tego, co jest dzisiaj właśnie. Jak widzicie, tu bez trudu bije tych draków właśnie. Pewnie tam z niecierpliwością czekaliście na kolejny part z mojej strony, ale nie miałem nawet weny do czego, żeby coś nagrać. Dopiero dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby nakręcić coś z drakami. Ale pomysł taki był nawet niespodziewany, bo zalogowałem się na postać, patrzę na drakach, jestem wylogowany, to mówię, o tutaj nagram coś. Gdzie dobra kombinacja i prawie nic nie zabierają. O, to jakieś pierścienie zwykłe. No i tutaj właśnie mamy E2. Brechert, Żelazny Łeb, 192 wojownik. Z tego co pamiętam, ma legendarny hełm na 190 chyba level, czy na 189 dla wojownika. Z ostatnim ratunkiem jest hełm nawet dobry. Pod względem bonusu, bo statystyki ma strasznie słabe. Tutaj się strzałki kończą, tu jeszcze mamy 3 strzałki w ekwipunku. A tu mam tam też ostrzy też, elita, 190. A z tancerzami to często kłopot jest, bo to co trzeci cios, nie trzeci cios wchodzi. Oj, tutaj tej grupki nie będę bił chyba, bo no, bo to nie wiem, albo padnę, albo wygram, a na nowo nie chcę mi się wracać i nagrywać tego samego. Potem jak skończę filmik, to spróbuję może tą grupkę dam radę, bo jeszcze tak szczerze mówiąc to nie próbowałem jej. Ale przekonany jestem, żebym wygrał, ale ryzyk fizyk. Dobra, to przez te mapki właśnie przechodzimy przez te kry lodowe, które są tu zamarznięte, te rzeki właśnie. Taka jakby epoka lodowcowa.
Dobra kombinacja i naprawdę nic nie zabierają. Ale w sumie gram tropicielem, jak to większość graczy w Margonem mówi, że to zbugowana profesja. Ale tego nie chcę komentować, bo czasami dobre umiejętności, dobre EQ i każda profesja może być dobra. A co do maga? No magiem to się nawet fajnie grało, ale jak poszedłem na te patrycjusze już tam, to nie widziałem nawet sensu expa, bo grupki trzyosobowe te, o właśnie, o, tutaj dostałem od tanca. O, krytyk 1, 2, 3, krytyki pod rząd, to mi trochę pojechali HP. Ale mam asa w rękawie, to leczenie zawsze się przyda. Dobra, się uleczę tutaj w razie czego, bo to różnie bywa z nimi. A tak to na spokoju wszystko idzie. O, widzicie, kusza na łowcy na 186, na 188 level. Ale to wszystko do tuni idzie, ale fakt, że itemy są drogie z nich, ale też nie wypadają tak szybko, właśnie jak z komnat na przykład. Czy z patrycjuszy, bo tam to naprawdę szybko wypadają. Akurat teraz taki fart jest właśnie, że jak nagrywam to, że strasznie szybko lecą właśnie te itemki. O, tu mamy maga i łowcę i wojownika, sorry. Dobra. Ciach, ciach, zaraz zmroczenie wejdzie. O właśnie. Dużo osób mnie właśnie pytało, kiedy jakiegoś kolejnego parta wrzucę i tu nawet jeden gościu się podawał za komandosika, tego co tam kojarzycie, co te filmiki nagrywa też. No jaki właśnie nob. Przeszkadzał mi właśnie, jak tu zabijałem potworki. Wywaliłem go z przyjaciół i właśnie twierdzi, że dlaczego go wywaliłem, bo on jest moim fanem, ale mówię, fanem, jeżeli byłby fanem, to by tak się nie zachowywał i by nie żebrał, bo też jakieś tam itemki chciał. A tak naprawdę to prawdziwy fan nic nie potrzebuje. O, tu widzicie właśnie Sir Paweł I bije tego Brecherta żelaznego łba. Raczej nas nie zdeda, ale tu też mam małe wątpliwości, bo jest red mapka. Ale jeżeli gracz w porządku jest to... O kurde. Ach, nie wiem, czy z nim wygram, nawet pełnego HP nie mam, ale postaram się.
No ale w każdym bądź razie ciężko będzie. Dobra, to zniszczę maga, bo to uniku nie zrobię przed nim. O. Oj, ciężko będzie, naprawdę ciężko, dobra. I krytyk jeden teraz i leżę, o właśnie, 2 KHP. Oj, to się wsypałem teraz. Jest zamrożenie tutaj. 2%, o Jezu. Ale tutaj, jakbym wygrał, to będzie taki fart. O, 3%, o 5%. O Jezu, jeszcze unik zrobił, ale dobrze, że ten lodowy pocisk mi tu właśnie SA obniża i wygrałem. O, tu widzicie, jak ubił. Nawet nie będę pisał jakie loty, bo to bez sensu. Dobra, to wznawiamy właśnie filmik, bo... A nie ten program do nagrywania otworzyłem właśnie i tylko 10 minut mogłem nagrywać nim, ale tam na mapkę już dalej nie będę szedł, bo tutaj są te... Tutaj jeszcze może zajdę na chwilę, żeby jeszcze parę grupek ubić, wam pokazać. No to gość nam właśnie napisał, co się czaje. No tak, czaje się, zaraz ci dwa wybije. Dobra, te trzy grupki ubijemy tam. Tutaj może w dół pójdziemy jeszcze i tu akurat zakończę tego parta. Teraz właśnie mamy święta, to trochę więcej czasu poświęcę dla Margonem i może coś nagram bardziej sensownego, nie wiem, jakiś może quest świąteczny albo coś. Bo na razie weny brak. Oczywiście też piszcie w komentarzach, jaki film byście chcieli zobaczyć, bo widzę na YouTube tego pełno. No naprawdę nie wiem, co nagrywać. Dobra, tu ostatnia grupka jeszcze się doładuje. Oj, nie zdążyłem. Ale to bułka z masłem. Problemów żadnych nie stwarzają, jak widać. Dobra, to na tym zakończę tego parta właśnie. O, ano będziesz. No to goście właśnie Sir Paweł pisze do mnie, czy będzie w TV. No to Sir Paweł właśnie będziesz w TV. Ale właśnie jeszcze na koniec, bo już kończę tego parta, no to tam trzymajcie się, zapraszam do subskrybowania i w jak najbliższym czasie będzie trochę więcej filmików przez te święta, ze względu na to, że będę więcej czasu nagrywania. Dobra, elo.